Zaledwie cztery tysiące czterysta arów. Tyle potrzeba, by pomieścić duchowe serce chrześcijaństwa. Watykan, najmniejsze państwo świata, zamknięte w murach Rzymu, ale o wpływach sięgających każdego zakątka globu. To tutaj od wieków rezyduje papież, głowa Kościoła katolickiego. Wybierany przez kolegium kardynałów nie na lata, lecz na całe życie. Pełni on nie tylko funkcję duchowego przewodnika, lecz także absolutnego władcy tego mikropaństwa. Większość obywateli Watykanu to duchowni, kardynałowie, biskupi, członkowie zakonu. Ale każdego dnia, tuż po otwarciu bram, do środka wchodzi blisko trzy tysiące osób świeckich. Kucharze, archiwiści, ogrodnicy, strażnicy, cisi bohaterowie codzienności, którzy w cieniu Bazyliki Świętego Piotra dbają o to, by ten wyjątkowy organizm działał jak w zegarku. Za tymi murami życie toczy się inaczej, w rytmie dzwonów, kadzideł i stuleci tradycji. Tu współczesność spotyka się z wiecznością. Jeśli istnieje miejsce, gdzie wino nie tylko się pije, ale gdzie się nim żyje, to bez wątpienia są to Włochy. To kraj, w którym winorośle nie są jedynie rośliną, lecz symbolem tradycji, kultury i codziennego rytuału. Od zielonych wzgórz Toskanii, przez tarasy Ligurii, aż po rozpaloną słońcem Sycylię, winnice tworzą pejzaż nie tylko geograficzny, ale i emocjonalny całej Italii. Wino towarzyszy tu każdemu posiłkowi. Serwowane jest zarówno przy porannym brunchu, jak i późnym obiedzie czy rodzinnej kolacji. Nie jest dodatkiem ani luksusem. To naturalna część życia, obecna w domach, restauracjach i na targach. Włosi nie piją wina w pośpiechu. Oni je celebrują. Rozmawiają przy nim, wspominają, śmieją się i milkną w odpowiednich momentach. Rocznie produkują blisko pięćdziesiąt pięć tysięcy hektolitrów tego szlachetnego trunku, czyniąc Włochy największym producentem wina na świecie. Ale dla nich te liczby nie są najważniejsze, bo wino to nie tylko napój, to historia opowiedziana przez smak, dziedzictwo przekazywane przez pokolenia i rytuał, który dojrzewa razem z krajem, tak jak dojrzewają grona na wietrze z nadmorza Tyreńskiego i pod słońcem Piemontu. W samym sercu tętniącego życiem Rzymu, pośród brukowanych uliczek i monumentalnych zabytków, znajduje się miejsce, gdzie marzenia mają swój adres. Fontanna di Trevi. Nie jest to zwykła fontanna. To prawdziwe arcydzieło barokowej sztuki, pełne ekspresji, ruchu i symboliki, które od wieków przyciąga podróżnych, zakochanych i tych, którzy wierzą w siłę życzeń.
Zgodnie z tradycją, wystarczy wrzucić monetę przez lewe ramię, prawą ręką, by zapewnić sobie powrót do wiecznego miasta. Dwie monety mają przynieść romans, trzy – wieczną miłość przypieczętowaną małżeństwem. Choć to tylko legenda, każdego dnia setki osób powtarzają ten gest z nadzieją, że coś się spełni. Drobne monety opadają z pluskiem na dno marmurowego basenu, tworząc rzekę życzeń i westchnień. W ciągu roku zbiera się ich ponad milion euro, które trafiają na cele charytatywne. Ale dla tych, którzy rzucają, liczy się przede wszystkim moment, cichy ułamek sekundy, w którym starożytny Rzym, woda i pragnienie serca łączą się w jedno. Bo choć fontanna di Trevi to dzieło kamienia i wody, dla wielu jest też dziełem nadziei. Makaron. Niby prosty produkt. Mąka, woda, jajka, a jednak dla Włocha to coś znacznie więcej niż tylko jedzenie. To część tożsamości, rytuał zakorzeniony w codziennym życiu, smak, który niesie wspomnienie dzieciństwa, rodzinnych spotkań i niedzielnych obiadów, na które czeka się przez cały tydzień. Na włoskich stołach makaron pojawia się codziennie, w niezliczonych odmianach. Od klasycznego spaghetti al pomodoro, przez kremowe fettuccine alla carbonara, aż po ręcznie lepione ravioli wypełnione ricottą i szpinakiem. Statystyczny mieszkaniec Italii zjada rocznie około dwudziestu pięciu kilogramów makaronu, co czyni go niekwestionowanym królem włoskiej kuchni. Ale makaron to nie tylko smak, to także wiedza przekazywana z pokolenia na pokolenie, bo tutaj każdy kształt ma znaczenie. Krótkie penne najlepiej zbierają gęste sosy, cienkie tagliatelle tańczą z mięsnym ragu, a delikatne farfalle są jak stworzone do lekkich, warzywnych kompozycji. Włoska kuchnia domowa to scena pełna emocji. Tam się nie gotuje, tam się żyje. W powietrzu unoszą się zapachy czosnku i oliwy, a przy kuchennym stole toczą się rozmowy, które niekiedy kończą się śmiechem, a czasem milczeniem pełnym znaczenia. Bo tu, gdzie makaron trafia na talerz, kończy się pośpiech, a zaczyna prawdziwe włoskie la dolce vita. Włosi to prawdziwi mistrzowie kawy, a wiele najpopularniejszych kawowych napojów, które znamy dziś na całym świecie, pochodzi właśnie z ich kuchni. Espresso, cappuccino czy macchiato to nie tylko nazwy, ale symbole włoskiej kultury i stylu życia. We Włoszech kawa to coś więcej niż napój. To rytuał, który towarzyszy codziennym spotkaniom, rozmowom i chwilom wytchnienia. Tradycje picia kawy są tu pielęgnowane z ogromnym szacunkiem, zwłaszcza przez starsze pokolenia, które nie wyobrażają sobie dnia bez porannej filiżanki espresso. Co ciekawe, Włosi mają ściśle określone zasady dotyczące kiedy i jak pić kawę. Cappuccino na przykład serwuje się wyłącznie rano i nigdy po obiedzie.
To mleczny, lekki napój, idealny na rozpoczęcie dnia, ponieważ według włoskiej tradycji mleko po posiłku może utrudniać trawienie. Po południu natomiast króluje espresso albo caffè macchiato, czyli espresso z niewielką ilością spienionego mleka. Ta precyzja i przywiązanie do rytuału sprawiają, że kawa we Włoszech smakuje wyjątkowo, a każdy łyk jest celebrowany z taką samą pasją, z jaką Włosi podchodzą do życia. Pizza to dziś danie znane i kochane na całym świecie, królujące na stołach w każdym zakątku globu. Jednak jej historia zaczyna się bardzo skromnie, na zatłoczonych ulicach Neapolu, gdzie była jedzeniem prostych ludzi, codziennym posiłkiem biedoty. To był zwykły placek z cienkiego ciasta, pokryty sosem pomidorowym, oliwą z oliwek i świeżym serem. Tania, sycąca i dostępna dla każdego, stała się podstawą diety mieszkańców miasta. Z biegiem czasu pizza zyskała status ikony włoskiej kuchni i symbolu całej Italii. Mimo to jej prawdziwa dusza nadal tkwi w prostocie, w ręcznie wyrabianym cieście, piecach opalanych drewnem i starannie dobranych składnikach. To właśnie ta tradycja, przekazywana z pokolenia na pokolenie, nadaje pizzy smak, którego nie da się podrobić nigdzie indziej na świecie. I właśnie dlatego prawdziwa pizza smakuje najlepiej tam, gdzie wszystko się zaczęło, w Neapolu, gdzie historia tego przepysznego placka wciąż żyje w każdej porcjach serwowanej na kamiennych stolikach przy wąskich uliczkach. Włochy to prawdziwa perła na mapie turystycznej świata, kraj, który co roku przyciąga miliony podróżników z każdego zakątka globu. Zajmują czwarte miejsce na liście najczęściej odwiedzanych państw, a to nie przypadek. Ich niezwykła różnorodność od starożytnych ruin Rzymu, przez romantyczne kanały Wenecji, aż po malownicze wzgórza Toskanii i słoneczne plaże południa, sprawia, że każdy, kto przekracza włoską granicę, znajduje tu coś dla siebie. Włochy to nie tylko piękne miejsca, to także bogactwo kulturowe, sztuka na każdym kroku, kuchnia, która podbija serca i podniebienia oraz ciepło ludzi, którzy potrafią celebrować życie. Miasta i miasteczka pełne są historii, legend i tradycji, które fascynują i inspirują. Spacerując po uliczkach włoskich miast, można poczuć, jak przeszłość splata się z teraźniejszością, tworząc niepowtarzalną atmosferę, którą trudno znaleźć gdzie indziej. To tylko kilka z fascynujących historii i ciekawostek, które kryją w sobie Włochy, kraj pełen pasji, tradycji i niepowtarzalnego smaku. Jeśli chcesz poznać więcej takich opowieści z różnych zakątków świata, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych inspirujących podróży i ciekawostek.